Diss Bercika na Glodzia pod tytułem Drugi odstrzał. Glodzio, trzymaj na tą twoją jedną minutówkę odpowiedź. Łap to, obczaj to, żryj to, kurwa. Damy radę. Siedziałem na krześle, wgłębiając się w twój diss nocą. Najlepiej niech psychiatryk nadejdzie ci z pomocą. Poznaj się z mą mocą, to cię rozjebie w pół. Chcę, żebyś w swych uszach potęgę bitu czuł. Ty jesteś jak wół, powolny w rapie. Już mówiłem, że każdy twój błąd wyłapie. Na tym etapie pocisnę cię jak sukę, a ty zamiast za rap, to weź się za naukę. Dostałeś mistyczną mukę od mojego bitu. Przejrzyj wreszcie na oczy, zobacz, że jesteś do kitu. To nie fragment mitu, nie masz ze mną szans. Tutaj liczy się ta szczerość, a nie fałszywość i lans. Glodzio, nie wiem po co to nagrywasz, skoro po moim wersie jak woda po szybie spływasz. Rany swe umywasz po zimnej kąpieli. Rzucam cię na syp, niech śmieciarka cię pomieli. Chcę, żeby wiedzieli, jaki jesteś rzadki. Nagrywasz swoje disy telefonem własnej matki. Jesteś rodzajem szmatki, wycieram tobą podłogę. Jesteś z rodzaju ludzi, bym chciał, ale nie mogę. Rozbijam tą trwogę, sam sobie ciśniesz traku. Zanim coś nagrasz, ogarnij tekst buraku. Ja robię gówno stary, spójrz na siebie. Prawda jest taka, że jednym kawałkiem cię rozjebie. Nie znajdziesz się w niebie, spadniesz na sam dół. Jestem ciekaw, jak słuchając tego się będziesz czuł. Nie będę cię truł, to prawda szczera. Wybij sobie z głowy karierę rapera, zazdrość cię pożera. Jak mnie teraz słuchasz, ty zamiast rapować, to w mikrofon dmuchasz. To moja twórczość, której zawarty twój koniec. Ty łaskoczesz jak mucha, ja kąszę jak zaskroniec. Ziomek, o ile tak cię nazwać mogę, na koniec tego dissu będziesz całował podłogę. Ja ci nie pomogę, sam zacząłeś wojnę, dlatego twoje życie już nie będzie spokojne. To są wersy zbrojne, które niszczą cię od środka. Słyszałeś, że jesteś lepszy, kurwa, to zwykła plotka. Niczym lotka, trafiam sedno sprawy. To już jest twój koniec, nie tylko dla zabawy. Nie ma sprawy, rozbiłem twą karierę. Moim kawałkiem wbiłem ci w plecy siekierę. Damian, co chcesz zrobić dalej? Możesz się na pierwszym zaklęcie już nie wyrobić. Chcesz mi dupę obrobić? Nie no, jak wolisz i tak wiem, że następny kawałek spierdolisz. Jeszcze się nie golisz, nie rosną włosy, zostały nagie zdjęcia i twórcze pornosy. To ukąszenie osy, jad rozchodzi się po ciele. Ja po czymś takim powstanę jak z Feniks popiele. Dla ciebie to za wiele, kończy się twa chwila. Chciałeś zostać raperem, zrobiłeś siebie debila. Chciałeś mnie pocisnąć disem, jedną minutą, jesteś dla mnie za słaby, równaj się mym butom.
Zapoznaj się z mą nutą, ten tekst cię rozpierdala. Na zaspę goryczy nadchodzi śmiertelna fala. Ode mnie z dala, przed tym nie ma ucieczki. Jak jestem gruba ryba, to mam rap z grubej beczki. Nadal myślisz, że możesz mi dać radę? Brak talentów, odnalazłem twą wadę. Na matę ciebie kładę, padłeś, brak tętna serca. Jestem M C, lecz rapowy morderca.